Z tego filmu dowiesz się, jak skutecznie budować masę mięśniową i pokażę Ci to na przykładzie Kuby, czyli mojego klienta, który w 2 miesiące osiągnął takie efekty. Serdecznie zapraszam. Cześć, tu Dawid Koźluk, jestem trenerem i dzielę się z Wami wiedzą o kształtowaniu sylwetki. Moim celem jest to, żebyś Ty wyglądał świetnie oraz czuł się dobrze w swoim ciele. Jeżeli takie tematy Cię interesują, no to zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco i na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Zaczynamy. Kuba trafił do mnie z polecenia innego zadowolonego klienta. Tak wyglądał na początku naszej współpracy, gdzie ważył 74 kg. Jego staż na siłowni wynosił około 3 lata, jednak te treningi często bywały nieregularne, a w weekend zdarzały się imprezy, alkohol, co również utrudniało kształtowanie sylwetki Kuby. Więc w momencie, gdy Kuba zgłosił się do mnie na współpracę, jego celem była poprawa sylwetki, głównie w kontekście budowania masy mięśniowej, zwiększenie wyników siłowych, poprawa nawyków żywieniowych, a także poprawa stylu życia, poprawa nawyków życiowych. Jestem mega zadowolony, że i to się udało nam osiągnąć. Warto tu jeszcze zaznaczyć, że Kuba pracował fizycznie oraz miał kilka kontuzji, których się nabawił podczas swojej kariery treningowej, co dla wielu jest demotywacją i wiele osób szuka w tym wymówek, a Kuba Wam pokaże, że możecie właśnie osiągnąć swoje cele mimo ogromnych przeszkód. Przejdźmy zatem do tego, co Kuba osiągnął podczas 2 miesięcy współpracy ze mną. No i jego sylwetka zmieniła się z takiej w taką. Na wadze jest 6 kg więcej, czyli ważył wtedy 80 kg. Można by było się spodziewać dość dużych przyrostów w pasie oraz w talii z powodu tak dużego przyrostu wagi, ale jeżeli spojrzymy na pomiary na początku współpracy oraz na końcu współpracy, no to są one po prostu zdecydowanie lepsze, a sylwetka wizualnie również wygląda zdecydowanie lepiej, więc cel sylwetkowy został osiągnięty. Jeżeli chodzi o cel zwiększania wyników siłowych, na początku współpracy Kuba wykonywał wyciskanie sztangi leżąc z ciężarem 60 kg. Po bloku akumulacji, gdzie celem tego bloku jest zwiększanie objętości, a nie obciążenia, Kuba mimo wszystko wykonywał wtedy wyciskanie sztangi leżąc już z ciężarem 75 kg, a po bloku intensyfikacji, gdzie celem jest zwiększanie obciążenia, Kuba wykonywał wyciskanie sztangi leżąc z ciężarem 90 kg na 5 powtórzeń jeszcze z zapasem, więc cel siłowy również jest osiągnięty. Jeżeli chodzi o poprawę nawyków żywieniowych, przed współpracą dieta Kuby wyglądała w taki sposób, że przeważały głównie produkty przetworzone, fast foody, produkty niekoniecznie zdrowe, ale podczas współpracy skorzystaliśmy z zasady 80-20, gdzie 80% produktów w diecie Kuby to były produkty zdrowe, nieprzetworzone, pełnowartościowe, a tylko 20% stanowiły produkty niekoniecznie zdrowe, takie, na które Kuba miał akurat w danym momencie ochotę.
Elastyczne podejście zarówno do treningów, jak i do żywienia jest po prostu kluczem do sukcesu w kształtowaniu sylwetki. Trzeci cel również jest odhaczony. No i został jeszcze czwarty, czyli poprawa stylu życia. Kuba podczas współpracy całkowicie zrezygnował zarówno z imprez, jak i z alkoholu, więc wszystkie cztery cele udało nam się osiągnąć podczas zaledwie 2 miesięcy współpracy. Mimo że to wszystko wygląda bardzo fajnie, to musicie wiedzieć, że niestety nie każdy będzie w stanie osiągnąć taki progres sylwetkowy w tak krótkim czasie. Podczas gdy u większości osób powinniśmy celować w przyrost na wadze między 0,5% a 1,5% masy ciała w skali miesiąca, w zależności od poziomu naszego zaawansowania, no to jak widzicie u Kuby było to 6 kg w 2 miesiące. U większości osób skończyłoby się to dużym brzuchem oraz demotywacją do treningów, do kształtowania sylwetki, do budowania masy mięśniowej. Tymczasem u Kuby mamy tak niesamowite efekty. Więc wchodzi tutaj po prostu sprawa indywidualizacji, indywidualnego podejścia do współpracy, indywidualnego planu treningowego, który musi być odpowiedni, plan żywieniowy również, odpowiednia regeneracja. No i musi być również odpowiednie zaangażowanie zarówno trenera, jak i klienta do współpracy. I Kuba podczas współpracy dawał siebie 100%, jest po prostu tytanem pracy. Macie tutaj nawet jego wiadomość, że dawał siebie po prostu 100% i przez to tak szybko progresował. Kuba był również bardzo zaangażowany w nasze raporty, ponieważ raport w raport, z tygodnia na tydzień otrzymywałem od niego dosłownie wszystkie informacje, które potrzebowałem razem z nagraniami z treningów, więc dzięki temu mogłem mu na bieżąco udzielać wskazówek, co ma poprawić, co robi nie tak, co może zrobić inaczej. A jeżeli chodzi o nagrania z treningów, to tam po pierwsze mogłem ocenić jego technikę ćwiczeń i tu również ją poprawić, ale po drugie, myślę, że to jest nawet ważniejsze, że mogłem ocenić, czy on trenuje odpowiednio blisko upadku mięśniowego, czy występują u niego mimowolnie spowolnione powtórzenia, ponieważ to one mają największy wpływ na wzrost naszych mięśni, na to, czy my będziemy osiągali efekty sylwetkowe wskutek wykonywania treningów, czy też nie. No jeżeli tych powtórzeń nie było, to mogłem mu udzielić wskazówek, że musi dołożyć ciężar albo zrobić więcej powtórzeń bliżej upadku mięśniowego, żeby doszło do występowania tych mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Kolejna sprawa to bardzo dobry kontakt już poza raportami, gdzie Kuba regularnie zadawał mi pytania i mu na nie odpowiadałem. Dzięki temu też miał pewność, że wszystko robi dobrze i idzie w kierunku swojego celu. No i ja także dbałem o to, czy Kuba jest zadowolony. Także regularnie zadawałem pytania, czy czuje się w porządku, czy wszystko mu odpowiada, czy z tej współpracy jest zadowolony. I to wszystko skumulowane przełożyło się właśnie na takie efekty. Tutaj macie opinię Kuby na temat całej naszej współpracy. Tymczasem ja Wam powiem, jak skutecznie budować masę mięśniową. Podam Wam takie ogólne zalecenia, które oczywiście musicie zindywidualizować pod siebie, pod swoje możliwości oraz preferencje.
Po pierwsze i najważniejsze, dobry plan treningowy, czyli taki, który jest oparty na czterech fundamentalnych zasadach treningowych: zasadzie specyficzności, przeciążenia, różnorodności oraz indywidualizacji. Po drugie, plan treningowy musi zawierać wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego, czyli nie tylko nazwę ćwiczenia, ilość serii, ilość powtórzeń, ale częstotliwość, rozkład trenowanych partii w skali tygodnia, dobór ćwiczeń, kolejność ćwiczeń, objętość, czyli ilość serii roboczych oraz ilość powtórzeń wysoko stymulujących, zakres powtórzeń, parametr RIR, parametr MSP, ciężar, tempo pracy, zakres ruchu, przerwy między seriami, czyli tych parametrów jest zdecydowanie więcej. Jeżeli chcecie skutecznie, efektywnie trenować, no to powinniście zadbać o właściwy plan treningowy. Jeżeli już będziecie mieli odpowiedni plan treningowy, to musicie teraz go odpowiednio wykonywać w praktyce. Bo to, co wy sobie rozpiszecie, to jest tylko teoria, a to, czy wy rzeczywiście będziecie tak trenować, czy wykonacie to ćwiczenie z taką samą ilością serii, na taką samą ilość powtórzeń, z danym ciężarem, żeby to Wam dostarczyło danej ilości powtórzeń wysokostymulujących, czy też żebyście mieli w trakcie wykonywania danego ćwiczenia podaną ilość MSP, czyli mimowolnie spowolnionych powtórzeń, no to jest ogromnie ważne, bo jeżeli będziecie mieli idealny plan treningowy, ale nie będziecie go wykonywać odpowiednio w praktyce, to to Wam nie przyniesie odpowiednich efektów sylwetkowych i będziecie po prostu niezadowoleni. Właśnie tak kończy się większość okresów budowania masy mięśniowej. Kolejna, trzecia sprawa to odpowiednia dieta, odpowiedni plan żywieniowy. Tutaj polecam korzystać z zasady 80-20, jeżeli chodzi o jakość diety. Jakość diety jest ogromnie ważna, ponieważ niskiej jakości pożywienie powoduje, że budujecie mniej mięśni i więcej tkanki tłuszczowej, a także powstają stany zapalne, które Wam utrudniają procesy hipertrofii. No i warto oczywiście zadbać o odpowiednią nadwyżkę kaloryczną, to po pierwsze, czyli jeżeli jesteś osobą średnio zaawansowaną, to powinieneś spożywać około między 400 a 800 kalorii ponad swoje zapotrzebowanie, a jeżeli jesteś osobą początkującą, to powinieneś spożywać między 800 a 1000 kalorii ponad swoje zapotrzebowanie. Do tego oczywiście dochodzi odpowiednia podaż białka, czyli między 1,6 a 2,2 g na kilogram masy ciała, około 0,7 g do 1,2 g na kilogram masy ciała tłuszczy nienasyconych. No i pozostałą część tych kalorii powinny stanowić węglowodany. Tutaj również musisz zadbać o to, żeby plan żywieniowy przekładać na praktykę, czyli żeby odpowiednio jeść, a nie tylko żebyś to miał w teorii gdzieś tam w aplikacji na papierze zapisane, niech to sobie wisi, a ja będę sobie jadł zdecydowanie inaczej, bo to Ci również nie przyniesie efektów.
Oczywiście bez odpowiedniej regeneracji również te budowanie masy mięśniowej nie będzie wyglądało dobrze. Jeżeli masz zakwasy z treningu na trening, no to z pewnością coś jest nie tak. Jeżeli śpisz mniej niż 6 godzin, jeżeli masz słabą jakość snu, no to zdecydowanie warto to poprawić. Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodobał. Zostaw dobre słowo w komentarzu dla Kuby. Mam nadzieję, że ten film to była dla Ciebie również ogromna motywacja, że historia Kuby Cię zmotywowała do tego, żebyś Ty zmienił swoją sylwetkę. No i tego Ci życzę, żebyś wyglądał po prostu świetnie i czuł się dobrze w swoim ciele. Ja Ci będę również bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, ponieważ w ten sposób pomagasz mi rozwijać mój kanał na YouTubie. To po pierwsze. A po drugie możesz zmotywować wiele innych młodych osób do kształtowania, do zmiany ich sylwetek, a także zmiany ich stylu życia. Dziękuję Ci za obejrzenie, no i do następnego.